Z Końskich do Kielc jedziemy już mniej więcej półtorej godziny. Wcześniej staliśmy w gigantycznym korku na Raszówce. Teraz jesteśmy w Miedzianej Górze. Zjeżdżamy, proszę zobaczyć, z jakim mozołem ciężarówki wdrapują się pod górę. Naprawdę jadą bardzo wolno. Przed nami sznur aut, też jadących bardzo wolno z uwagi na grubą nawierzchnię błota poślizgowego. Jest naprawdę coś niewyobrażalnego, co się dzieje na drodze. Tak wygląda sytuacja na drodze krajowej numer 74 z Kielc w stronę Końskich. Sznur aut w oczekiwaniu na podjazd pod Miedzianą Górę.